Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Raflixo, to jest kolejny odcinek z House Flippera 2. Kiedy był ostatni? Czekajcie, chyba w piątek? Czy w środę? Kurwa, nie pamiętam, chyba w piątek. Ale dobra, kij w to. Potrzebujemy studia nagrań. Hej, hej! Chcemy wrócić do naszego starego domu, to tak... To tam skleciliśmy nasz pierwszy album, więc wiesz, mamy do niego sentyment. No ale teraz musimy mieć lepsze warunki do nagrywania, więc ogarnij dom przed naszym przyjazdem i jeśli możesz, wyczaruj na małe studio do pracy. Brent mówi, że od tego powinienem był zacząć wiadomość, a nie urządzaj studia w piwnicy. Myślimy, że tam akurat fajnie będzie mieć kino domowe. PC, Love and Rock, and Roll, Goto i Ricky. Ricky? Ricky? Figo wie. Ricky, Ricci, Paerito. Czyli co? Dobra, nie wiem, ale... Zmiana, jakby to powiedzieć, dzisiaj jest poniedziałek. W niedzielę, czyli wczoraj nie nagrywałem odcinków na zapas, bo nie miałem już czasu. Wczoraj odcinek wrzuciłem późno, za sobotę tydzień temu, ale tak... Odcinek był wrzucony, a ja robię zmianę planu w planie do nagrywania, czyli w tydzień będą normalnie 6 dni bez niedzieli, chociaż zobaczymy, może w niedzielę tam coś czasem powpada, ale nie wiem. Ale chcę zrobić taki myk, że po prostu dzisiaj House Flipper, w czwartek House Flipper, jutro Far Cry, w piątek Far Cry i no tak, no, już tak chcę to podzielić inaczej. Nie, dobra. Nie, bo za to czyszczejki tak pewnie będę musiał to potem sprzedać, a już dobra. Szczerze nawet nie zobaczymy, jaki tu bazyl od razu do mycia się wziąłem, no ale no ja w sumie nie jest aż tak źle. Jak na razie. Ale tutaj ściana farbą uwalona. I tu coś, nie, tu. Nie tylko tutaj na podłodze. No do przedpokoju chodźmy.
Ja mam chyba lepszy pomysł. Na razie weźmy tutaj śmietniczkę. Powyrzucajmy te najbardziej zbędne rzeczy. Tak nawet tutaj te deseczki na opał. Jakieś patyki, nie wiem co tam było jeszcze. Tylko jeszcze gdzieś jest jeden śmieć. Już go nie ma. Dobra, sprzedajmy teraz wszystko. No i dobra, aż tak dużo rzeczy to tutaj jakoś niespecjalnie są. To jeszcze ten plakat tutaj. Plakat to i co? Jeszcze jakiś rak, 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 rak. To był rak czy nie rak? Nawet nie wiem. Wiem, że brudu też już tutaj nie mamy. Zajmijmy się tym pod koniec. Dajmy to tu na przykład, nie wiem. Ja nie patrzę, tylko tutaj. Dwójeczka. A weźmy śmietnik. Worek, worek, worek i lecimy tutaj i tu. I Kobe. Dobra, co tu było? Pomalować trzeba jeszcze. No jest tylko tutaj, a nie wszystko. Dobra, tu. I trójeczka. I lecimy pędzlem. Dół, góra, malujemy ściany. A tu to pójdzie na raz. No oczywiście, że tak. I już patrzcie, jak ładnie ściana pomalowana. Od tego rogu do tamtego rogu. Bierzemy tak i tutaj do góry. W prawo. I wracamy. I koniec farby. Dobra, tu weźmy tak i tak.
I udało się nam pomalować ścianę. To pokupować rzeczy pokupujmy potem. Teraz się zajmiemy tą ścianą, którą mamy tutaj walnąć. I coś czuję, że niepotrzebnie te ściany tam malowałem. Nie wiem, dowiemy się, jeżeli skończymy tutaj tą ścianę robić. A i nie będzie malowania z tej i z tej strony, więc będzie gorzej. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek też nie będzie długi, to będzie krótki. Dobra. I kolejne, kolejne, i kolejne, i ostatnie. Drzwi to pewnie gdzieś tutaj będą. No proszę bardzo. Jakie ładne drzwi. Dobra, tutaj tu. Szafka. Może jednak nie lepiej nie tu. O, tu bardziej pasuje, szczerze mówiąc. Walnijmy to. No nie wiem gdzie. Ja to bardziej w lewo przesuńmy. Nie do przodu, tylko w lewo. Dobra, teraz ten i... No co za dziad.
O, dobra, coś było na zielono. Jest. Skupienie tylko w moich oczach, jakie miałem. Wypadł. To co, teraz tu musimy wbić z powrotem do pokoju. Teraz tak, tak. A, tutaj nic. Tylko włącznik, który damy tu. Coś tak czułem jednak. Malowanie. Czy od tego rogu będzie tylko jedna ściana, która jest fioletowa w tym domu. Pokoju znaczy, nie w domu. No i dobra, do góry. Powiększamy pędzel. I w prawo. Okej, dobra. Szczerze, malowanie już nie jest takie ciężkie, jak było na samym początku. Ale dalej jest denerwujące. Dwójka i możemy stąd... I możemy stąd wywalać z tego pomieszczenia. Tu idziemy dalej, tutaj coś będzie. Tak, piwnica, kino domowe, tak? Dobrze pamiętam. Dobra. Okej, dużo śmieci. Ty to na pewno. I patrzcie, powinno się połączyć. Czemu to się nie chce złączyć? Albo że ja to źle rozumiem. Że mi się może pomieszało z tym screen cleanerem. Kurde, no nie wiem. Na szafce tu były jeszcze. Po tych grach się można wszystkiego spodziewać. Więc posprzedawajmy. O! Wszystkim się spodziewać, o tym właśnie mówię też. Otwórzmy się. I pyk! Śmieci do wora, wór do dużego śmieciora. Dobra, czwórka i myjemy. Myjemy posadzkę.
Boże, najlepsze zajęcie mycie, to jest O, dobra, już wrócił. Jednak nie wróciłem. Walona przeglądarka jeszcze się musiała odpalić. Dobra, to już jednak teraz wróciłem. No i po powrocie myjemy okno, posadzki dalej i ściany. Okno, tak, gdzie ja tu mam jakieś okno? A jeszcze pewnie sufit. Łe. Nauczyć się tego głosu Luigi'ego z Mario. Mario to tam w sumie umiem, ale nie będę gadał. Jak gadam, to się bardziej ja nie gadam, ja się drę. Ale fajna jest taka nauka na innych głosów, znanych postaci. Na przykład Mario jakieś takie... Lekko teraz po mutacji, kiedyś było to lepiej, bo teraz mi wychodzi bardziej taki lekko upośledzony Król Julian. Kiedyś to brzmiało lepiej, teraz brzmi o wiele gorzej. Zapisywanie gry i lagi. A weźmy tutaj. Nie, to był maksymalnie, więc lecimy jednak tu. No i takie niszczenie ścian to ja bardzo dobrze rozumiem, gro. No kurde, no panie. Takie niszczenie ścian, taki młot to skarb po prostu. A takim młotem ściany niszczyć w przyszłości, wyobraźcie sobie w prawdziwym życiu jeden młotek. Przytrzymujecie tako i niszczycie parę na raz takich bloczków właśnie jak tutaj na ekranie jest. No, myślałem, że już się nie zniszczy nigdy. Pierwsze chcę, o. Kurwa, za dużo. No i po co mi aż dwa? Tego nie wiem. Dobra. Na pewno mamy dużo zostawiania paneli. Też w sumie mogę powiedzieć, że dobrze się materiał skończył.
Dobra, ale dobra, lećmy dalej. Jakby co, to też od razu mówię, ja się staram robić głośniejsze, że bardziej gadam na tych odcinkach, ale jakoś chyba mi to nie za bardzo wychodzi. No bo wolę, staram się gadać o wiele więcej. Dobra, gdzie są te ściany? To jest to. Dobra, odtąd, dotąd. I malujemy. Znaczy, żeby starczyło na jednym wzięciu pędzla. Oczywiście, że tak. No i to tyle. Bardzo dużo malowania, po prostu szok i niedowierzanie. To tak, jeden głośnik tu, drugi tu, trzeci tu, a czwarty tu. W sumie te też pod ukosem ustawmy. Dobra, tu. Co tu jeszcze mamy? To leci oczywiście tu. Odbiory. Nick telewizyjny. I będzie projektor. Chyba nawet na samym środeczku jest idealnie też. Dobra, nie wiem, to niech taka lampa tu będzie, ale też będzie obok drugi włącznik do tych lampeczek małych, mniejszych. Po krótkiej przerwie wracam, chwilowo, ale to już tak na szybko. Tutaj. Nie to, tylko to. Tutaj. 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 I żyją tutaj. Zgaśmy to. No tak w sumie powiedzmy, że jest ciemno. No i git. Teraz to jeszcze mamy dwie kanapy. To będzie tak pewnie i to drugie bierzemy w tą stronę, czyli w drugą. No i dobra. Aż kucłem. Ci baga zrobiłem. Hehe.
Dobra, drzwi się o parapet zablokowały, nie wierzę. Nie gadajcie, że te 7 brudów to będzie koniec. Tak. Nie no, no kurde, no po prostu szczerze muszę powiedzieć, tego to jeszcze aż tak to nie grali. Ale i tak im pomożemy jeszcze bardziej. Wiecie, pieniędzy może większych nie będę miał za to. Ale po prostu jeszcze ile? Bo tak byśmy jeszcze 11 minut odcinek nagrywali. Ej, szybki dzisiaj odcinek nawet wleciał. A i tak więcej nic nie będę robił. Więc no. Kaja dupio. Co ja żem zrobił? Wypierdalaj. No, słyszę, karetka czy tam policja ma problemy z przejechaniem. Co mnie nie dziwi, szczerze. A, czyli zabraliśmy ten zniszczony, dajemy taki, proszę bardzo. Tak popatrzeć, czy jeszcze nie ma jakichś innych ukrytych pokoi tu nigdzie. Teraz schodzimy na dół. Piwnica, nic. To, o, teraz zadziałały. Jakie to chamskie te drzwi. Dobra, to co? Kończymy. Tak samo jak kończymy to. Chciałem już klikać Ctrl Enter, ale się powstrzymam od tego. To co? Ja już, jakby to powiedzieć, krótki odcinek. W szoku jestem, 20 minut, aż 21. Ale dobra, już dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym już jutro. No i cześć, pa, do zobaczenia.
Underwater world.